Przed wykonaniem eksportu należy upewnić się, że raporty kasowe i wyciąg bankowy za okres, który chcemy eksportować, zostały zamknięte ikoną kłódki. Jest to warunek, żeby raporty kasowe i bankowe się wyeksportowały. Jeżeli ktoś zarządza więcej niż jedną stacją, to po wprowadzeniu wszystkich danych eksport do księgowości powinien wykonać ze wszystkich stacji, żeby faktury wszystkich stacji się wyeksportowały. Czyli trzeba zalogować się w programie po kolei na każdą stację i na każdej stacji wykonać eksport do księgowości. Czyli w naszym przypadku najpierw musimy zrobić eksport z jednej stacji, na przykład dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, a później klikamy przycisk zmiana stacji, wybieramy stację osiemset osiemdziesiąt osiem i znów robimy eksport. Kolejność, w jakiej wykonamy eksport, nie ma znaczenia. Wchodzimy teraz w funkcję eksportu. Wybieramy okres, za który chcemy ten eksport wykonać i klikamy ten zielony haczyk. Te raporty, które będą się tutaj pojawiać, trzeba wszystkie podrukować, klikając tą ikonę drukarki. I akceptujemy eksport do księgowości. Po akceptacji eksportu pliki trafiają na serwer, a kopie plików są zapisywane na dysku lokalnym komputera. Po tym pytaniu pojawi się nam taka czysta kartka, na której można długopisem dopisać dokumenty, jeżeli mamy jakieś dodatkowe, które wysyłamy do biura księgowego. Jeżeli nie mamy, to nie trzeba tej kartki drukować, można wyjść tym przyciskiem. A jeżeli chcemy wydrukować, no to klikamy tą ikonę drukarki. Wychodzimy z funkcji eksportu i dodatkowo proszę wydrukować raport kasowy za eksportowany okres. W tym celu należy wejść na tym górnym pasku raport kasy jeden, raporty zamknięte i tutaj będą, będą wszystkie raporty kasowe, które zamknęliśmy ikoną kłódki. Wybieramy dany raport i na dole klikamy tą ikonę drukarki i tutaj też trzeba wydrukować taki raport.